Witajcie, kochani. Siedzę sobie dzisiaj pod pięknym dębem w parku, do którego codziennie chodzę i chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić tematem transformacji, jaką przeszłam na drodze mojego życia i którą teraz dzielę się w internecie, na różnych portalach, na różnych platformach społecznościowych, aby właśnie dać świadectwo tego, jak bardzo możemy zmienić nasze życie w momencie, kiedy podejmiemy taką decyzję i w momencie, kiedy zobaczymy, w jakim miejscu życia jesteśmy i zdecydujemy się wybrać siebie, wybrać to, co wewnętrznie czujemy i zdecydujemy się rozpocząć takie w pełni świadome życie, do którego często w pewnych momentach naszego życia nie jesteśmy na tyle dojrzali, żeby właśnie to sobie uświadomić, żeby uświadomić sobie, że żyjemy w pewnych schematach, że żyjemy w pewnych przyzwyczajeniach i tak naprawdę, będąc już w dojrzałym, dorosłym wieku, nie żyjemy tak naprawdę do końca swojego życia, tylko powielamy schematy, które kiedyś zostały nam przekazane, które przyjęliśmy jako dzieci, które utrwalaliśmy w ciągu naszego życia, żyjąc na takim automacie, żyjąc według schematów, jakie podsuwa nam, podsuwało nam społeczeństwo, bo to jest normalne, że my przejmujemy, uczymy się żyć, uczymy się funkcjonować w środowisku właśnie poprzez to, że jesteśmy wśród ludzi, więc to ma na nas ogromny wpływ. Ale przychodzi taki moment w życiu i dla każdego z nas to będzie inny moment. W każdym z nas tak naprawdę inaczej dojrzewa ta wewnętrzna świadomość siebie, to odkrywanie tego swojego wnętrza, tej swojej głębi, tej swojej wewnętrznej świadomości oraz tej świadomości wolności, jaką każdy z nas ma, wolności decydowania o swoim życiu, wolności um, wybierania w swoim życiu tego, do czego naprawdę jesteśmy głęboko przekonani, co nas wewnętrznie rozpala, co nas wewnętrznie wypełnia, co sprawia, że chce nam się żyć po prostu, tak? Bo zobaczcie, że czym innym jest y, życie i funkcjonowanie według schematów i pod czyjeś dyktando, pod y, po prostu schemat, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, żeby się właśnie innym podobać, żeby zasłużyć na aprobatę, żeby zasłużyć na, na to czucie się, że przynależymy do jakiegoś środowiska, tak? Bo my od początku naszego funkcjonowania chcemy przynależeć, chcemy czuć się właśnie częścią wspólnoty i to jest zupełnie normalny, normalny odruch każdego z nas, jaki każdy człowiek ma, że chcemy przynależeć do stada, tak?
Ale przychodzi taki moment, że zaczynamy się zastanawiać nad tą naszą indywidualnością i nad tym, czy my rzeczywiście wyrażamy siebie i jesteśmy naprawdę sobą w tym byciu właśnie w społeczności, czy nie żyjemy jakby pod dyktando innych, potrzebując właśnie tej akceptacji i rezygnując czasami właśnie z tego swojego autentyzmu na rzecz tego, żeby być zaakceptowanym. Bo zobaczcie, że tak naprawdę to nie da nam radości i to nie da nam takiego poczucia szczęścia w życiu. Nie da nam takiego poczucia, że żyjemy naprawdę to swoje życie, tylko będziemy ciągle, prawda, jak ta, jak ten kameleon, czy jak taka plastyczna masa upodabniać się do środowiska, w którym jesteśmy, żeby czuć tą akceptację, czuć to przyjęcie, żeby nie zostać odrzuconym, tak? Bo zobaczcie, że ta rana odrzucenia, którą my często mamy, którą sobie nie uświadamiamy, a którą tak naprawdę bardzo łatwo jest nabyć w dzieciństwie, bo dziecko tak naprawdę może czuć odrzucenie w bardzo czasami prostych sytuacjach, może tak zinterpretować jakąś sytuację i czuć się odrzucone, więc my na przykład jak zawoła mamę, mama nie przyjdzie, bo na przykład ma uwagę skierowaną na, na coś innego lub w, w innych sytuacjach, gdzie właśnie dziecko nie czuje się zauważone, nie czuje się zaakceptowane, czuje się emocjonalnie w jakiś sposób odtrącone. Nie, oczywiście są też sytuacje bardziej drastyczne, które są ewidentnym takim odrzuceniem, ale chcę powiedzieć, że tu chodzi właśnie o to, jak dziecko odbiera i może odbierać i że tak naprawdę żad-, żaden człowiek nie jest wolny od tego uczucia, które się w nim zapisuje bardzo trwale i którego my tak naprawdę chcemy w naszym życiu uniknąć. Najbardziej w życiu boimy się zostać odrzuceni. My tak naprawdę najbardziej w życiu boimy się zostać odrzuceni, bo mm, wtedy dla nas y, oznacza to, jakbyśmy po prostu mieli, mieli przestać istnieć, tak? To jest na tej zasadzie y, właśnie jak y, u dziecka y, kiedyś, tak? Że jeżeli mama mnie odrzuci, no to dla dziecka to oznacza tak, jakbym nie miała prawa żyć, tak? Bo dla, ma- dla dziecka mama to jest życie, mama to jest przetrwanie, mama to jest po prostu wszystko, tak? Dla dziecka w pewnym wieku. Więc zobacz, że my, unikając tego uczucia w naszym życiu, uczucia odrzucenia, które się powiela w naszym życiu powielokroć w różnych sytuacjach, jeżeli my sobie tego nie uświadomimy, no to my możemy tak naprawdę o tą akceptację i o, to, o tą przynależność tak naprawdę w naszym życiu ciągle, ciągle walczyć w sposób nieuświadomiony, ciągle o nią zabiegać, rezygnując przy tym z siebie, przybierając różnego rodzaju y, Pozory, maski, zmieniając się pod dyktando właśnie środowiska, w którym przebywamy. Rezyg- możemy rezygnować z wartości, które są dla nas ważne, możemy rezygnować tak naprawdę z siebie, nie dawać sobie tej akceptacji, bo my właśnie to odrzucenie, które my, którego my doświadczamy, często przekładamy na to, że my zaczynamy odrzucać sami siebie, że my po prostu czujemy, że nie zasługujemy. Nie zasługujemy na to, żeby żyć, nie zasługujemy na to, żeby czuć się wolni, żeby mieć w swoim życiu to, czego pragniemy, żeby czuć się dobrze, żeby się cieszyć, żeby po prostu wieść takie życie, którego każdy z nas pragnie, tak? Życie prawdziwe, życie szczęśliwe, bo chyba nie ma człowieka, który, który nie chciałby takiego życia. Aczkolwiek my często właśnie wpadamy w takie mechanizmy, że nam się wydaje, że my nie zasługujemy na tą radość, że my musimy do końca życia cierpieć, że ciągle właśnie mamy w życiu jakieś przeszkody, jakieś wyzwania, że, że coś jest z nami nie tak właśnie, prawda? Te zapisy w nas zostają, które właśnie, których doświadczyliśmy i my to po prostu często niesiemy w życie i takie sytuacje zaczynamy właśnie do naszego życia przyciągać, które potwierdzają nam to przekonanie, które my w sobie nosimy. Bo y, musisz mieć świadomość, że te przekonania, które w sobie nosisz, tą wewnętrzną świadomość, którą masz, którą jesteś tak naprawdę, bo jesteś świadomością, jesteś duszą, jesteś istotą, y, która jest nie tylko właśnie ciałem, nie tylko człowiekiem, ale istotą duchową, czyli istotą, która ma swoją głębię, ma, ten, ma tego ożywczego ducha, który ożywia to ciało, tak? Czyli z punktu widzenia tej naszej wyższej świadomości, to my naprawdę jesteśmy istotami naprawdę o wiele większymi niż nam się wydaje, a często właśnie przez to bardzo y, takie ograniczone patrzenie, jakie my mamy na samych siebie, poprzez pryzmat właśnie tego, czego doświadczyliśmy w przeszłości, poprzez pryzmat historii naszego życia, my często tak się utożsamiamy z tą naszą historią, z tymi przeżyciami, z tymi emocjami, które się w nas kumulują przez to nasze życie, które, które nabywamy ciągle, dokładamy sobie tych nowych, prawda, doświadczeń, bo, bo życie cały czas się toczy. Jeżeli my się z tym wszystkim utożsamimy, nie oddzielimy jakby tej naszej najgłębszej istoty od tych doświadczeń, nie zobaczymy, że jesteśmy czymś więcej, kimś więcej niż tylko tym ciałem, nie tylko tym człowiekiem, który jest w tej materialnym, w materialnym ciele, no to my po prostu będziemy cały czas na takim poziomie takiego jakby czołgania się po tej ziemi i takiej walki z tą materią, z tymi przeciwnościami, z tym cierpieniem, zmaganiem się właśnie z tym, co, co jest dla nas takie trudne, ciężkie, bo nie będziemy mogli spojrzeć na to z tej wyższej perspektywy naszej świadomości, naszej duszy, żeby zobaczyć, że tak naprawdę jesteśmy czymś więcej i że z tych doświadczeń, które były naszym udziałem i które były realne i rzeczywiście spowodowały w nas Takie, a nie inne cierpienie i takie, a nie inne emocje w nas wywołały, że one tak naprawdę nie są nami. Że one, te doświadczenia, te przeżycia, te przekonania, te emocje tak naprawdę nie są nami, bo nasze ja jest o wiele głębiej. Nasze ja jest o wiele bardziej, jakby to powiedzieć, ponad tym wszystkim, tak? Nasza dusza jest ponad tym wszystkim. Przeżywamy tutaj jako dusza pewne doświadczenia właśnie będąc w ciele, ale jesteśmy też ponad tym wszystkim. Z tych wszystkich doświadczeń możemy wyciągnąć naprawdę piękne lekcje, piękne wnioski. Możemy się dużo z tych doświadczeń nauczyć. I tak naprawdę nawet najtrudniejsze doświadczenie naszego życia możemy zamienić w naszym życiu na, na piękny diament. Możemy tak je przetworzyć, tak je prze, przetransformować w naszym życiu, żeby wydobyć z niego właśnie to, co nas wzbogaci, żeby nie pozostać na tym poziomie ofiary, że coś nam się tam kiedyś stało i my będziemy cały czas w ciągu naszego życia to sobie opowiadać, potwierdzać sobie, prawda, że jesteśmy tacy, a nie inni, że doświadczyliśmy tego, robić z siebie często cierpiętnika, ofiarę, tak? Jakby żyć na tym poziomie bardzo takich niskich e, doświadczeń i jakby będąc cały czas w tych trudnych doświadczeniach w swojej przeszłości i przez to ograniczamy się w naszym życiu e, bardzo, zauważ, bo my e, będąc cały czas w tej przeszłości, w tych doświadczeniach, my nie jesteśmy w stanie e, żyć w teraźniejszości i czerpać z tego, czego doświadczamy teraz, e, po prostu tej radości, nie widzieć w tym potencjału, nie widzieć tych możliwości, jakie mamy. Bez wyciągnięcia tego diamentu, tej perły, tego przetworzonego właśnie obrazu tego, czego doświadczyliśmy, poprzez naszą perspektywę, poprzez naszą interpretację, poprzez to, że uwolnimy te emocje, że zobaczymy, co nam to dało, kim się przez to staliśmy, czego nas to nauczyło, przez to, że wyciągniemy z tych doświadczeń te wnioski, to wszystko, co jest tym, tym najbogatszym sokiem, który my możemy wycisnąć dla naszej duszy i nauczyć się właśnie tych, tych pięknych rzeczy z tych doświadczeń, nawet jeśli one były trudne, jeszcze raz powtarzam, to tak naprawdę nie będziemy w stanie w tej teraźniejszości czuć się osobami, które naprawdę są warte najpiękniejszych, najwspanialszych, najbardziej wartościowych rzeczy. Bo tak naprawdę każdy z nas jest warty wszystkiego, co najlepsze. Każdy z nas jest duszą, jest osobą, osobą, istotą wieczną, tak? I ma w sobie Boga, ma w sobie cząstkę właśnie boską. Każdy z nas jest kreatorem swojego życia, twórcą swojego życia.
Jeżeli spojrzymy na to nasze życie z tej wyższej perspektywy naszej świadomości, naszej duszy, to zobaczymy, że my czasami na nasze życie bardzo w sposób taki patrzymy, bardzo patrzymy w sposób taki małostkowy, bardzo w sposób taki, mm, jakby się przyczepiamy do tego po prostu, co nas tam bolało i nie potrafimy tego puścić, nie potrafimy właśnie przekuć tego, tego przetworzyć. Tutaj przychodzi mi takie skojarzenie, prawda, że czasami my wyrywamy, prawda, z tego naszego ogrodu życia różne chwasty, różne zanieczyszczenia, różne rzeczy, których nie chcieliśmy, które nam przeszkadzały, które nam zakłócały ten nasz rozwój, tak, ten rozkwit naszego ogrodu. Ale jeżeli my je zakompostujemy w odpowiednim miejscu, damy temu czas, uwolnimy z tego, wyciągniemy z tego to, co najcenniejsze, damy jakby też możliwość przetworzenia właśnie tych, tych chwastów, tego, co tam oczyściliśmy, na ten kompost, odżywczy kompost, to po prostu ten kompost będzie mógł zasilić ten nasz ogród i dać nam naprawdę najwspanialsze rzeczy w tym naszym teraz, tak? Może na, możemy na tyle zasilić tą naszą życiową mądrością właśnie, tym, czego doświadczyliśmy, tym, tym się, czego nauczyliśmy się, możemy na tyle zasilić ten, ten, to nasze obecne życie i to, jak teraz żyjemy, że naprawdę y, nasze życie może wyglądać zupełnie inaczej, jeżeli tylko właśnie nadamy temu tę odpowiednią świadomość. Jeżeli zobaczymy, że mamy tę możliwość przetworzenia tego, tak? Że nie musimy cały czas opowiadać sobie tej samej historii, jak to my tam ciężko mieliśmy, jak nam właśnie to cierpienie dało, yy, prawda, popalić, jak to się mówi, tak? Jak to było nam trudno i tak dalej. Bo było, tak? I tego nikt nie, nie kwestionuje i to trzeba uznać, i to trzeba zobaczyć, i to trzeba przeżyć, i to trzeba też siebie uhonorować w tym wszystkim, że przetrwałaś, że przetrwałeś, że dałaś sobie naprawdę y, radę, tak, z tym wszystkim, jakkolwiek to nie brzmi, ale y, to też pokazuje, jak jesteś silną istotą, jak jesteś mocna, jak jesteś wielka y, w tej swojej głębi, tak? I jednocześnie y, potrzebujesz zobaczyć, że, y, że to y, przetworzenie tego doświadczenia, które było dla ciebie trudne, jest tak naprawdę kluczowe, żebyś mogła w swoim życiu począć, poczuć tę wolność i zacząć czuć się naprawdę y, kreatorem swojego życia, twórcą swojego życia, które masz tu i teraz. Bo od tego tak naprawdę zależy, czy się tak poczujesz, bo zobacz, jeżeli ty będziesz cały czas niosła za sobą ten ciężar przeszłości, ciężar tych doświadczeń, które nieustannie będziesz mielić w swojej głowie, nieustannie będziesz nieść w swoim ciele ten ciężar tego napięcia, tych nieprzeżytych emocji, to nie będziesz czuła tej lekkości w życiu obecnym, nie będziesz mogła tego swojego życia prowadzić tak, jak chcesz, bo cały czas będziesz w takim spięciu, tak? I ja Ci mówię, opowiadam o tym wszystkim oczywiście ze swojego doświadczenia, bo to nie jest tylko teoria, to nie jest tylko coś, co ja zasłyszałam gdzieś tam na YouTubie i, i teraz powtarzam, czy wyczytałam w książce, ale to jest coś, co ja osobiście przeżyłam na sobie i czym się teraz dzielę z Tobą. Dzielę się w, w różnych właśnie swoich mediach, żeby dać właśnie Tobie to świadectwo, że taki proces transformacji jest możliwy i można go rzeczywiście w swoim życiu przeżyć. Można rzeczywiście z tego, co trudne, wydobyć to, co najcenniejsze i stać się naprawdę wolną kobietą, wolnym człowiekiem, bez tych ciężarów, które, które po prostu cię do tej ziemi jakby przy, przytłaczają, tak? I to jest możliwe. I, i ta zmiana jest możliwa bez względu na wiek. Ja swoją historią dzieliłam się już wiele razy, ale dla tych z Was, którzy nie znają mnie tak dobrze, to powiem, że ja właśnie w wieku czterdziestu jeden lat odeszłam z zakonu klauzurowego po piętnastu latach i zaczynałam wszystko, jakby całe moje życie od zupełnego zera. Tak? Mówię o tym dlatego, że żebyś sobie uświadomiła, że nigdy nie jest za późno na zmiany, tak? Że nawet nie mając jakichkolwiek środków do życia, czy jakichkolwiek możliwości przed sobą, możesz tak naprawdę, jeżeli ich na ten moment nie widzisz, możesz tak naprawdę zacząć wszystko od nowa. Możesz znaleźć te możliwości, możesz znaleźć te nowe perspektywy na swoje życie, nawet jeśli ci się wydaje, że na ten moment nie masz, nie masz tej możliwości, tak? Bo na przykład utknęłaś w jakiejś relacji czy w jakimś miejscu, które ci się wydaje, że jest dla ciebie tylko tym jedynym, w którym ty możesz być. Ale zobacz, że, że tak nie jest. Ja odeszłam po piętnastu latach, bo zobaczyłam, że to nie jest miejsce dla mnie, że to nie jest życie i to nie jest środowisko, w którym ja chcę być i w którym chcę, y, jestem, mam możliwość rozwoju i, i środowisko, które sprawia, że ja naprawdę czuję, że realizuję swoje wewnętrzne powołanie i w którym czuję się szczęśliwa, tak? Więc zdecydowałam się na taki krok pomimo tego, że, że patrząc tak tylko rozumowo i po ludzku, no nie miałam nic, tak? I zaczynałam właśnie od tego, że wyjechałam za granicę yy, i pracowałam jako sprzątaczka w hotelu, żeby zarobić na po prostu swoje utrzymanie, na kupienie sobie ciuchów, bo których też nie miałam. Pomimo tego, że w Polsce miałam skończone studia Mam wykształcenie wyższe pedagogiczne i nie mogłam pracować w swoim zawodzie, nie mogłam pracować zgodnie ze swoimi kwalifikacjami, ponieważ nie znałam języka angielskiego i, i potrzebowałam właśnie y, pójść do takiej pracy, która da mi te podstawowe, podstawowe środki na utrzymanie. I stopniowo zaczęłam odbudowywać właśnie te swoje fundamenty, najpierw te materialne, żeby móc się utrzymać i zacząć to nowe życie, tak? I te pierwsze początki po tej zmianie, one nie były dla mnie łatwe, ponieważ ja miałam ogromny bagaż emocjonalny właśnie tego, co przeżyłam, tych traum, tego cierpienia, którego doświadczyłam, odrzucenia, no, tego wszystkiego, co było bardzo trudne, o czym pewnie jeszcze kiedyś opowiem i troszkę już opowiadałam na moim kanale na YouTubie, ale może kiedyś przyjdzie czas, że jeszcze bardziej o tym, więcej o tym opowiem dla osób, które być może przeżyły podobne doświadczenia do mnie i nie, umie, nie umieją sobie do końca teraz poradzić z tym, co przeżyły. Ale chcę Ci powiedzieć, że dla mnie wychodzenie właśnie z tych, z tych trudnych emocji, z tych doświadczeń, z tych traum, ono trwało tak naprawdę kilka lat. I, i tak naprawdę ten proces w jakimś wymiarze, on cały czas trwa, ponieważ pewne rzeczy my odkrywamy na coraz głębszym poziomie, tak? Ale chcę Ci powiedzieć, że to, w jaki sposób ja teraz funkcjonuję, w jakim, jak ja się czułam i funkcjonowałam kiedyś, to jest niebo a ziemia. To jest po prostu coś, co ja naprawdę namacalnie widzę i to, że nawet do Ciebie mówię, to jest owocem tego, że, że naprawdę to można uwolnić i można siebie tak naprawdę odbudować od zupełnych podstaw. Uwolnić się od wstydu, uwolnić się od lęku, uwolnić się od tych emocjonalnych blokad, od sztywnego ciała, od zamrożenia, od tego, że po prostu czujesz się oceniana, tak, bierzesz na siebie, wydaje ci się, że wszyscy cię oceniają za twoje decyzje, że czujesz się nieakceptowana i tak dalej. Ale to wszystko jest jakby wyrazem tego wewnętrznego świata, który ty masz w sobie taki e, nieuporządkowany, nie, nierozeznany właśnie, nie, nieuzdrowiony. I ty chcąc nie chcąc zaczynasz przerzucać ten wewnętrzny twój świat, który, którego nie do końca właśnie potrafisz nawet zobaczyć. Przed pewnymi rzeczami uciekasz, przed pewnymi emocjami uciekasz. Nie, nie, nie znajdujesz odpowiedzi na pewne pytania, tak, które sobie zadajesz. Dlaczego? Dlaczego to się wydarzyło? Po co? Czego ma mnie to nauczyć? To wszystko było również moim udziałem i ja to też przeżywałam. Ale i dopiero po czasie zobaczyłam właśnie, że to, co ja projektowałam ze swojego wnętrza na innych i co było dla mnie takie trudne, że ja nie, nie chciałam się przyznawać do tego, że byłam w zakonie, że byłam zakonnicą, wstydziłam się tego, było tylko owocem tego, że ja tak naprawdę miałam to w sobie, tak? Że niekoniecznie inni za to by mnie jakoś tam oceniali, Chociaż naprawdę na pewno są też takie osoby, które bardzo etykietkują, tak? I oceniają człowieka przez pryzmat właśnie bardzo płytki. Ale przychodzi też w twoim życiu taki moment, że kiedy zobaczysz, że wszystko, co masz, tak naprawdę zawdzięczasz tej swojej wewnętrznej pracy i dojrzałości do tego, żeby przetworzyć to, co w, to w sobie doświadczyłaś i że tak naprawdę nie masz się czego wstydzić, że tak naprawdę możesz być dumna ze swoich doświadczeń i wdzięczna sobie samej za, za wszystko, co w swoim życiu przeżyłaś, to zupełnie się w tobie zmienia podejście do, do siebie, do życia, do tego, czego doświadczasz. Zaczynasz doceniać każdy moment, który masz i zaczynasz naprawdę wybierać w swoim życiu to, co jest z tobą zgodne. Zaczynasz żyć z poziomu y, głębokiej relacji ze sobą, głębokiej relacji y, ze swoim wnętrzem, ze swoją duchową sferą, ze swoją duszą, Bogiem, jakkolwiek go rozumiesz i nazy- nazywasz, bo dokładnie wiesz, że wszystko, co było twoim udziałem, było po coś, że miało głęboki sens, że sprawiło, że stałaś się innym człowiekiem, że stałaś się o wiele bardziej wartościową osobą, o wiele bardziej głęboką osobą, że to wszystko przywiodło cię do tego, żeby przeżyć swoje życie z o wiele głębszą świadomością niż miałaś wcześniej. Nie tylko na jakimś automacie, nie tylko na jakimś zaprogramowanym sposobie funkcjonowania, nie tylko na spełnianiu czyichś oczekiwań, nie tylko na powielaniu schematów, które widziałaś w swojej rodzinie czy w swoim, swoim środowisku, nie tylko z tego, co ci inni powiedzieli, w co masz wierzyć, jakie masz wyznawać, prawda, rzeczy, ale to, co rzeczywiście ty w swoim życiu wybierasz i określasz jako coś, co cię buduje, coś, co cię karmi. Po prostu zaczynasz w tym kontakcie ze sobą i z Bogiem w sobie, ze swoją duszą, z tym właśnie, co jest twoim doświadczeniem, zaczynasz uznawać swój wewnętrzny autorytet i podejmować te decyzje z tego głębokiego poziomu relacji ze sobą, ze swoją duszą, ciałem, ciałem, Bogiem e, i tworzyć twoje życie z tego głębszego poziomu, że świat zewnętrzny nie ma dla ciebie już takiego znaczenia, takiej wpływu na twoje decyzje, jakie miał wcześniej, bo ty podejmujesz decyzję od środka, tworzysz to życie od środka. Masz w sobie tę świadomość, że każde twoje przekonanie, każda twoja wartość, którą wyznajesz, wszystko, co w swoim życiu uznajesz za prawdę, ono się wyświetli w twojej rzeczywistości zewnętrznej, bo ty kreujesz swoją rzeczywistość. To ty przez swoją perspektywę, poprzez założenia, jakie w swoim życiu zakładasz, prawda, podejmujesz założenia wobec różnych sytuacji, osób, swoich poglądów, wszystkiego, co w swoim życiu tak naprawdę chcesz widzieć, chcesz wyznawać, chcesz mieć, To musisz mieć jakieś założenie na dany temat, jakieś przekonanie. I to twoje przekonanie, to założenie, ono się odzwierciedli w twoim życiu, bo tak działa ta rzeczywistość, że my mamy w swoim życiu to, w co wierzymy, bo my jesteśmy kreatorami tak naprawdę. I dopiero gdy obudzimy w sobie tę świadomość, to nasze życie zaczyna się zmieniać, bo my widzimy, że my z tego poziomu, tego cierpiętnika, tej ofiary, to my wykreujemy tylko więcej właśnie tej ofiary i tego cierpienia i tych właśnie doświadczeń. A jeżeli my zaczynamy patrzeć na to głębiej i widzimy w tym właśnie ten nasz zasób, to nasze bogactwo, potrafimy się wznieść ponad to wszystko i mamy tą głębszą świadomość, jak funkcjonujemy, to tak naprawdę jesteśmy w stanie wykreować wszystko z poziomu naszej właśnie tej głębokiej świadomości, z poziomu y, takiego głębokiego poznania siebie i z poziomu właśnie tej wewnętrznej kreacji, mając świadomość, że tego, że tak naprawdę wszystko dokonuje się i zaczyna w naszym wnętrzu, że to nasze wnętrze decyduje to, co się w nas dzieje na poziomie głębokim, decyduje o tym, co będziemy mieli, co będziemy mieli na zewnątrz, jakich ludzi do siebie przyciągniemy, co jesteśmy w naszym życiu w stanie wykreować, czyli jakie decyzje podejmiemy, jakie inicjatywy, co zrobimy, prawda? Po prostu te wszystkie nasze działalności, które podejmujemy, które chcemy, żeby były wyrazem właśnie nas, tego, jacy jesteśmy, bo chcemy też, żeby nasza praca sprawiała nam radość i, da, i była wyrazem nas, tak? Żebyśmy po prostu nie byli niewolnikami naszej pracy czy czegokolwiek w naszym życiu. Więc wszystko w naszym życiu zaczyna się porządkować, zaczyna się układać, zaczynamy tworzyć to nasze życie według tego właśnie wnętrza, w zgodzie ze sobą. Więc zobacz, jak ta transformacja wpływa tak naprawdę na wszystko. Jak ta transformacja tak naprawdę jest procesem, który no, trwa do końca naszych dni, bo po to tutaj przyszliśmy na tę ziemię, żeby właśnie transformować się, dojrzewać, yy, uczyć się różnych rzeczy. Ale zobacz, o ile bardziej jest to piękniejszy proces w momencie, kiedy my podchodzimy do tego świadomie, a nie z poziomu ofiary. Jeżeli my podejdziemy do tego w sposób bardzo taki, bardzo duchowy, ale jednocześnie bardzo uziemiony, ze świadomością tego, że to nasze wnętrze i to, jak my patrzymy na ten świat, jak my interpretujemy, najpierw jak widzimy też siebie i to, czego doświadczyliśmy, jak to wszystko kreuje to, co my mamy w życiu i jak w życiu funkcjonujemy. Także bardzo serdecznie Ci dziękuję za, za wysłuchanie tego nagrania. Mam nadzieję, że tym swoim Świadectwem i procesem też w jakiś sposób Cię zainspirowałam do przemyśleń i zapraszam Cię do oczywiście podzielenia się tym, co w, co w Tobie wzbudziło to nagranie, jakie masz przemyślenia na ten temat. Zapraszam Cię również do obserwowania mojego profilu, zostania ze mną na dłużej, jeśli takie tematy z Tobą rezonują, bo ja y, dzielę się y, różnymi właśnie swoimi doświadczeniami, a również konkretami y, tego, w jaki sposób pewne rzeczy właśnie robiłam, przetransformowałam sobie, y, z czego będziesz mogła również skorzystać i wziąć coś dla siebie, to co z Tobą rezonuje, co uważasz, że również Tobie będzie mogło pomóc i dać Ci wsparcie. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia w następnym nagraniu.